Przemek Kossakowski. Zapraszam do mojego świata. Jestem w drodze do Lumszor, do jedynego w swoim rodzaju uzdrowiska wodnego w Europie. Cieszę się na tę podróż ze względu na jej wyjątkowość, ale też liczę na odrobinę wytchnienia. Ostatnie 2 dni nie były łatwe, co da się zauważyć. Jednak aby móc przekazać mój obecny stan ducha i ciała, cofnijmy się trochę w czasie. Najpierw do dzisiejszego poranka. Przyjechałem do Lwowa, gdzie jestem umówiony z panią Natalią, która jest specjalistką od akupunktury i leczniczych masaży. Nie mam pojęcia, jak mnie przyjmie, widząc, jak wyglądam. Już na samym początku byłem mocno zaskoczony. Przed zabiegami bowiem zbadała mnie mistyczka, pani Swietłana.
Ми будемо діагностувати, чи є відхилення в біополі, чи є у вас кармічні проблеми по нумерології.
Tak.
Пані Світлана працює за методом Піфагора. Зараз ви напишіть фамілія, ім'я по батькові, можете на польській мові, то нема значення, і повна дата народження.
Metodą Pitagorasa jeszcze mnie nie badano.
Зараз ми передамо ваші дані пані Світлані.
Вот видите, вот ваша линия жизни здесь как бы прерывается, но есть вариант продолжения.
Mhm.
Здесь она с линией судьбы связана. Линия судьбы тоже разрыв примерно вот в одной и той же цифре. В предыдущих воплощениях вы, скорее всего, я могу, конечно, это проверить, кем вы были в предыдущих воплощениях, были воином. Вот. И из-за этого вы могли в процессе того, что согласно своей идеологии убивали людей, да, то я могу вам помочь скорректировать.
Rozumiem. A czy to, co pani mi mówi teraz, wyczytała pani tylko z tych informacji, które pani podałem, czy też patrząc na mnie, badając moją aurę?
Смотрите, вот здесь я посмотрела, потом здесь проверила, так?
И посмотрела на уровне вашей прошлой жизни видения. Особо расстраиваться не надо. Это обычная кармическая проблема. Теперь, значит, на сегодняшний день мы посмотрим, какие проблемы, если есть физического плана, по чакрам. Для этого мне надо, чтобы вы стали к окну и свет на
W ciemności zdiagnozowano u mnie chorobę wątroby, żołądka i jak zwykle prostaty. Ale o jednej rzeczy pani Swietłana zgodziła się powiedzieć wyłącznie poza kamerami. Wyłączcie na razie sprzęt, ja porozmawiam poza nagraniem z panią.
Поэтому все мы на земле маленькие и нормально. Это правильно. То есть у вас это идет немножко.
Według pani Swietłany mniej więcej w około 53 roku mojego życia może się wydarzyć jakiś bardzo dramatyczny wypadek. Jest szansa, żeby to zmienić, jeżeli zostanie zmieniona moja matryca. Mamy tutaj matrycę na komputerze, chciałem pokazać. Tworzona pod konkretnego człowieka matryca ma odmienić zły tok losu. Codzienne obcowanie z nią gwarantuje poprawę życia. Mnie osobiście niespecjalnie to przekonało. To jest bardzo zaskakująca ta współpraca pomiędzy ludźmi, którzy zajmują się naturalnymi formami terapii fizycznej, a numerologiem, tak jak ma tutaj właśnie miejsce. Pani Swietłana skończyła mnie diagnozować i teraz przejdziemy do drugiej części, gdzie odbędą się już działania na moim ciele fizycznym. Bogatszy o wiedzę związaną z moim poprzednim wcieleniem, a długością obecnego życia, oddałem się w ręce pani Natalii. Czekała mnie diagnoza i parę zabiegów. Nie byłem tym specjalnie przejęty. Na początku.
Плямки маємо. Це є проблеми з піджелудочною і надмірний холестерин.
Tak.
Червоні плямочки – це є печінка. Застой в печінці, так.
To?
Видно, що ви не п'єте горілки.
Zdarza mi się.
Ну, бачите.
Ale nie tak często. Masaż organów wewnętrznych do przyjemnych nie należał. Chwilami byłem na skraju wytrzymałości. Trochę boli.
Трохи болі, бо то печінка і підшлункова саме, що найгірше в них є.
Chwilę po masażu pani Natalia podgrzała atmosferę. Dosłownie. Bańki stawia się w celu ukrwienia organów wewnętrznych i nie jest to bolesne.
Де найчорніші банки, там найбільші проблеми.
Problem?
Так.
Mhm.
Zabieg pomaga tak leczyć, jak i wykrywać chore miejsca w organizmie.
Nie wiem, co się dzieje teraz na moim brzuchu, bo nie wolno mi podnosić głowy, ale wiem, że w niektórych miejscach skóra się bardzo odbarwiła. To znaczy, że tam jest chory punkt, chore miejsce.
Myślałem, że poznałem już w pełni tajniki stawiania baniek, ale bardzo się myliłem. Kaliber tej ostatniej trochę mnie zaskoczył.
Tu będzie mi pani stawiała, to jest bańka?
То є горщик. Вже задуже підпустити повітря?
Dobrze, dobrze, dam radę.
Терпите? Чи підпустити?
Proszę, jestem, nie, to proszę nie wypuszczać, bo wytrzymam to, tak.
Ще?
Wypuściła pani, tak, dobrze, bardzo dobrze.
Ще? Все, тепер добре.
Uff, uwielbiam bańki. Po prostu to jest jak podróż wstecz, podróż do krainy dzieciństwa. To samo uczucie, niesamowite. Muszę się przyznać do tego, że w ogóle nie chciało mi się tutaj wchodzić. Taki zwykły gabinet gdzieś w centrum Szarego Miasta. A okazuje się, że po raz kolejny dowiaduję się, że nie powinno się sądzić po pozorach. Dla mnie największym odkryciem, jak dotychczas, jest horsztyk, czyli nie wiem jak to nazwać, instrument do przesuwania organów bezinwazyjnego.
Kontakt z medycyną naturalną we Lwowie był doznaniem dość wyczerpującym. Stanowił jednak tylko kolejny punkt tej wyprawy. Tak naprawdę główną przyczyną mojego niecodziennego wyglądu była wizyta u pani Ludmiły.
Błąkam się tutaj już chyba, nie wiem, pół godziny, oszaleję zaraz, to chyba tutaj. Jest. Dobry wieczór.
Proszę o szczególną uwagę, to są ostatnie momenty, kiedy moja twarz wyglądała normalnie.
Nie mam pojęcia, gdzie się w tej chwili znajduję. To jest jakaś niewielka wioska, chyba 30 km od Lwowa. Zupełnie przypadkowo dowiedziałem się pani Ludmile. Pani Ludmiła jest znachorką, uzdrowicielką, podobno też stawia pijawki. Przyjechałem tutaj przed chwilą, zgodziła się ze mną spotkać.
Як нас ви хрещений?
Przemek. Tak byłem ochrzczony, tak.
Що Хай Господь поможе.
Pani Ludmiła ma 77 lat. Leczy od ponad 40. Diagnozę zaczęła od masażu.
Олійка для того, щоб не зірвати шкіру.
Aha, czuję, czuję, czuję. Pani ma mocne ręce, tak.
Все, розслабте. Розслабте, розслабте.
Ну-ка, підніміть.
Pani Ludmiła przez dotyk wyczuwa choroby. Dotykiem też może uzdrawiać.
Я кажу, що віддає пальці як поколювання таке, знаєте, навіть тягар чую, що то місце таке не знала. Попадались такі люди, що я від них потім падала, чуть не падала, тому що забирали всю енергію.
Pani Ludmiła od zawsze chciała pomagać ludziom. Dar uzdrawiania, jak twierdzi, sama wymodliła u Boga.
Co pani sądzą lekarze?
Є, бувають, у мене лікарі лікуються.
Przyjeżdżają tutaj?
Буває, що приїжджають і лікарі, і ксьондзи, і монахи, і монахині.
W czasie dalszej diagnozy okazało się, że mój uraz głowy sprzed paru lat wymaga natychmiastowego leczenia. Musiał to nastąpić już następnego dnia. Z samego rana.
Треба ставити п'явки на голову.
Tak?
Кончі.
Z 8 pijawkami na głowie miałem spędzić około 30 minut.
Ставиться, от, наприклад, у мене є точки.
Pani Ludmiło, a ktoś panią uczył stawiać pijawki?
А от так, прошу. Я?
Tak.
Я сама дійшла до того.
Sama? Trochę szczypie.
А так добре?
Tak?
Та вона мусить щипати, якщо не буде щипати, що ж я вам зроблю? Вона мусить прокусити. Вона в 15 міліметрів дає в кров гірудин.
Hirudyna, tak.
Да, сам.
Ten aktywny składnik.
Так. Має, ну так було доказано колись 110 компонентів, ну зараз доказують, що ще більше.
Mhm.
Давайте звернемося, щоб ви могли сюди повернутися.
Mam się oprzeć, tak?
Так, так.
Dowiedziałem się, że posiadając Boży dar uzdrawiania, pani Ludmiła nie ma prawa nikomu odmówić pomocy, nawet jeśli ten ktoś stanowi dla niej zagrożenie.
A ile na Ukrainie kosztuje pijawka?
6.
6? 6 hrywien? A wie pani, ile kosztują pijawki w Polsce?
Скільки?
30 hrywien. Jedna.
О, Боже.
W przeliczeniu, oczywiście.
Що страшне.
Bardzo ruchliwe są.
Ну, так. В п'явці взагалі-то дуже багато таких компонентів, що ні один антибіотик не може замінити п'явку. Да, не може замінити п'явку.
Naturalna chemia. Mhm. Jak to wygląda, pani Ludmiło?
Гарно виглядає.
Dobrze? <laughs> Boli mnie, bardzo mnie szczypie, szczególnie z tyłu.
W moim wypadku pijawki miały pomóc w zniwelowaniu dawnego urazu poprzez poprawienie drożności naczyń krwionośnych mózgu.
І були такі випадки, що були такі, що приходилось лікувати, ноги гніли сильно в нього. І наркоманив, і бандою займався, все, я мусила була лікувати.
Nie bała się pani?
Я не боюся. Я смерті не боюся. <laughs> У нас смерті немає, друге життя буде. Я просто сильно вірю.
Rozumiem.
Добре. Треба вірити, і тоді буде всім добре. Саме головне, правда? Все, прошу дуже отак от.
Tak? Dobrze, <laughs> dziękuję. O!
Я що?
Spadła pierwsza.
Перепрошую.
Jest bardzo ciepła.
Вона слизька.
Śliska i ciepła, tak. W temperaturze ciała.
Так, іде.
Po zabiegu hirudoterapii dostałem gustowny turban.
Zasadniczo jestem fanem hirudoterapii. Uważam, że to jest bardzo wartościowa gałąź medycyny naturalnej, ale jak patrzę na swoje odbicie dzisiaj, to mam z tym kłopot natury estetycznej. O, dziękuję bardzo. Dziewczyny się przestaną za mną oglądać. Straszne.
У мене руки зимні.
Nieważne, nieważne. Dziękuję bardzo.
Прошу.
W czasie mojego spotkania z uzdrowicielką, mała poczekalnia w jej domu wypełniła się pacjentami.
Dobrego dnia. Pierwszy raz są panie, czy już byłyście u pani Ludmiły?
Були, я ходжу часто сюди.
Na pijawki?
Так, на п'ятки ходжу.
I pomaga?
Помага. Ну, часом голова болить, високий тиск, давлення високе.
Tak.
Ну, п'явки допомагають.
Pomagają, tak? A pani na co pomagają pijawki?
Мені я ще не була перша.
Pierwszy raz pani jest?
Перша.
I nie boi się pani?
То я знаю, то чого буду, що п'явка мене не з'їсть.
No tak.
П'явка маленька.
Dobrze, bardzo panią dziękuję i życzę wszystkiego najlepszego i zdrowia.
Mimo dziwacznego wyglądu czułem, że pani Ludmiła jest jedną z niewielu osób, które mógłbym z pełnym przekonaniem nazwać uzdrowicielem ludowym.
Ze względów higienicznych pijawki zawsze stawiane są tylko raz. Tak jest na Ukrainie i tak jest też w Polsce, ale to, co teraz zrobię z pijawkami w Polsce, byłoby nie do pomyślenia. One po każdym zabiegu w Polsce są obowiązkowo utylizowane, czyli innymi słowy uśmiercane. A na Ukrainie wyrzuca się do stawu, na przykład. Tak jest tutaj.
Teraz czekają mnie zabiegi zupełnie odmienne. Każdy wie, jak wygląda piekło w średniowiecznych obrazach. Olbrzymie, zawieszone nad ogniem kadzie, w których gotują się potępieńcy. Na Ukrainie jest jedno takie miejsce, w którym to wyobrażenie stało się rzeczywistością i służy do leczenia reumatyzmu. Problem związany z hirudoterapią polega na tym, że krzepnięcie krwi to jest bardzo indywidualny proces i nie da się go dokładnie wyliczyć. Z reguły wystarcza około 12 godzin, ale w moim przypadku było to ponad 24. Ale na szczęście wszystko wróciło do normy. Po 5 godzinach drogi dotarłem do Lumszor, gdzie od 1600 roku istnieją kąpieliska z wodą siarkowodorową. Lecznicza kąpiel ma dwa etapy. Na początku trzeba się porządnie wygrzać, żeby później wejść do lodowatej rzeki. I tak 3 razy. Najpierw jednak ta przyjemniejsza część. Was zwaty Aleksander, tak? Mnie zwaty Przemek.
Przemek?
Przemek.
Igor.
Mnie zwaty Przemek.
Jelena.
Jelena.
Igor.
Jak?
Igor.
Igan.
Вадим.
Miło mi. To mi się bardzo podoba, na Ukrainie też mi się bardzo podoba, ale jak pomyślę, że zaraz będę musiał wejść tam, to mi się już mniej tu podoba. Jak długo powinno się tutaj siedzieć? Przed wyjściem do strumienia?
Минут 10-15, как ты сам ощущаешь.
Mhm.
Яке відчуття в тебе?
Nie, jeżeli by to ode mnie zależało, to ja bym stąd w ogóle nie wychodził. <laughs> No. W strumieniu się trzeba całemu zanurzyć, z głową.
Можно с головой, можно без. Как начинающему, можно тут же без головы. Температура +1.
+1, tak?
+1, +2, да. Вот там.
Każdą komórką swojego ciała czułem, jak zbliża się moment wejścia do lodowatego strumienia. Różnica temperatur w tym momencie między wodą tutaj, a wodą w strumieniu. Przepraszam, zaraz podam. Tutaj mamy ile?
43 градуса.
43 stopnie mamy tutaj. Z tego co wiem, temperatura Plus 1 stopień.
+1.
Czyli mamy 42 stopnie różnicy w skali Celsjusza.
Да.
Idziesz tam? Tak. To ja też pójdę. Co tu będę tak sam siedział?
Czułem się jak prawdziwy bohater.
Бегом, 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 бегом.
Dawaj, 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 туда, быстро.
Да. Ныряй, ныряй, ныряй.
Pomóżcie mi, człowiek.
С головой.
Wynajęcie czanu, w którym mieści się 10 osób, kosztuje 200 zł na godzinę. To jest zdrowe?
Да, да, на дровах.
To jest na co?
Здорово, здорово, хорошо.
Ай. Кому для чего? Плюс вода минеральная.
To jest woda mineralna.
Вода минеральная, да.
И сероводород.
Сероводород.
Сероводород. Tak. I na co to pomaga?
На сердце, на что это самое? Да, на суставы.
На суставы.
Кому для чего?
Sama czana nie jest gorąca, natomiast kamienie, którymi wyłożone jest jej dno, nagrzewają się coraz bardziej i chyba najwyższa pora, aby wyjść i przepłukać się w strumieniu. Dla kontrastu. A rzeczywiście za drugim razem jest łatwiej. Wcale nie było łatwiej. Zapewniam, że za trzecim razem to jest po prostu pestka. Wchodzi się jak do wanny i nie chce się wyjść. Zupełnie. Obiegowa opinia o czanach mówi, że osoba, która wytrzyma ten szok termiczny, będzie zdrowa nawet przez rok. Oczywiście pod warunkiem, że to przeżyje. Przemysław Kossakowski, TTV. Przeżyłem i czułem się wyśmienicie. Prawie tak samo, jak napotkane na mojej drodze niewiasty.
Были мы там в сауне, были.
Ja słyszałem, bo pani śpiewały, tak?
А ви що, на Україні? Да, співали. Ви на Україні?
Śpiewały, słyszałem.
Да, заспівати?
Tak, tak, tak.
Так? Люда, заспівай. Я ж тебе чекала, чи коня нема, чи Не знав, чи стежки не знав, чи мати не скала, щоб є стежку я знав, і мати пускала.
Przyjechałem do Lwowa, gdzie jestem umówiony z panią Natalią, która jest specjalistką od akupunktury i leczniczych masaży. Nie mam pojęcia, jak mnie przyjmie, widząc, jak wyglądam.
Po 5 godzinach drogi dotarłem do Lumszor, gdzie od 1600